Przyjechałyśmy z Igą na zimową herbatkę. Rewelacyjnie podana. Jesteśmy w Goduszynie. Zrobiliśmy sobie taki babski dzień i Gunia mi wyciągała, za co bardzo jej dziękuję. Córciu? Zobaczcie, jak pięknie podane herbatę. Iga już rozpracowała. <laughs> A ja będę teraz, nie? Się zaczyna sezon na zimowe herbatki. Będziemy testować, gdzie najlepsza. Przyszła paczka od Loberon. <clears throat> Mają piękne, piękne ozdoby świąteczne. Już drugi rok zamawiamy z tej firmy. Takie girlandki. Podkładki, takie fajne, ciężkie, kamienne. Tutaj różne gałązki, ale są naprawdę fajne i nie są takie, nie wyglądają aż na takie bardzo sztuczne. Zanim będą prawdziwe, to takie. No i girlandki jeszcze takie. Tutaj na czas świąt obraz. Tu też obrazek mamy. Tutaj takie bombki, one niekoniecznie będą na choinkę, ale będą jako wystrój. Później Wam pokażę do adwentowego świecznika. Fajne, ciężkie, szklane. No i tabliczka, żeby Mikołaj o nas nie zapomniał. Kolejna paczuszka przyszła. Loberon. I cztery takie choineczki. Tutaj Sławuś już składa. Lubię dawać Sławusiowi takie zajęcia. Sławuś chciał sobie tak się rozsiąść, a Sylwia wolną chwilę, jak już się rozsiąść, to trzeba coś sklecić, nie Sławuś? Prawda? Także mamy cztery takie choineczki. Cztery takie choineczki. Nasze misie już wyprane, kocyki w kratkę, proszę bardzo. Wystrój będzie biało-czerwono, srebrno jakiś tam. Jak to dobrze, jak <laughs> wszyscy się zdają na matkę. Nasze misie. Misie przekochane. Ja nie pamiętam, gdzie ja te misie kupowałam. Ja nie wiem, czy te misie nie były, Sławek, kiedyś właśnie kup misia. Pamiętasz? Na tej akcji. I one były takie właśnie fajne. Ja je chyba dwa wzięłam, bo mi się tak podobały. No.
Także uwielbiamy tą firmę. Ja bardzo lubię. Tu katalogi. Takie fajne rzeczy są. I jak, Sławuś? Nie musisz aż tak bardzo regularnie, bo to
Nie, bo one nie regularnie, bo one są poplątane tutaj. Tak powykręcali trochę te gałęzie.
fajne, bo mają takie obciążenie. Super, Sławko. Jesteś bohaterem. Ale patrz, w ogóle jakie ładne, nie?
Magiczny czas.
Co byś tutaj ten Happy Holiday, co byś tu dał? Chodź, zobaczymy dalej. Chodź, Sławek, patrz, to ładne. Nie? A patrz, to takie podobne, co mamy te czerwone. Co ja zamawiam z tego Loberon, zobacz. Widzisz? Sławek? Widzisz to?
Widzę.
Te ładne są też. To nie, ale te fajne chyba. Co? Ładne?
Ładne.
Znaczy wiesz, no każdemu się podoba coś innego. To tam jest nawet poducha z kalendarzem. No wiesz? Ale wiesz, co mi się wydaje? Zobacz, one są takie ładne. Takie podobne jak z Kiemaxa. I taką jak dasz jasną, do tego dasz czerwoną. I będzie zawsze, i będzie pasować do wszystkiego i będzie zawsze, nie? Bo jest taka, wiesz, co?
Tak jest.
Tak mi się wydaje.
Tak. Tak.
Praktyczne rzeczy trzeba brać, tak? Tak mi się wydaje, co?
A my lubimy podusie.
My lubimy. Poduszki bardzo lubimy. Tylko kwestia tego, że do tego wszystko tobie chciałam coś Sławek. To mi się nogą zamachać nie chce, Sławek. O. Kubek z Parisą.
Co ty wypatrzyłaś?
Patrz. Patrz.
Mhm.
29 zł. Patrz, jaki zarąbisty.
Paliska.
Pariska. Tyjeczka. No, ty opowiedz mi, gdzie to teraz? I specjalnie mówię, że nie znam, a to ja muszę znać? I co, Sławu?
Gdy dwa, gdy dwa.
Nadszedł czas pierwszego szczepienia i chipowania miotu D.
O, 22:30, Sławuś wrócił. Sławuś, znowu zapasy przywiozłeś. Pokaż. <laughs> Będziesz miał ksywę kabanos zaraz. Kolejne, tak?
Tak.
A śledziki przywiozłeś?
Tak.
Od babci Krysi?
Tak, tu.
Pokaż. O, proszę. My to nie zginiemy. Wałuwa. Śledziki od babci Krysi. Zaraz spróbujemy. 2 czy 1 babcia dała?
Nie.
A w drugim co masz?
Wesoło.
A tu co masz w torbie?
Tutaj mam ciasto marchewkowe.
To wszystko będziesz jadł?
Tak, ktoś musi.
To jeszcze masz troszkę luzu. Dobra, wiesz co, to pakuj tutaj tam, gdzie miałeś. No i prezentów ciąg dalszy będziemy pakować. Czekaj, bo tam na dole... Aha, dobra. Prezentów, patrz jakie piękne herbatki. Będziemy robić jeszcze paczuszki, nie?
Jakie mam?
Śliczne. Jakie przesłodkie. Co tam jeszcze wziąłeś?
To.
I to, ojej. Uważaj, żeby ci nie poleciało, to trzeba będzie to popakować. No przepiękne.
To.
Przepiękne. To będziemy naszym tym, nie? Z firmy.
Pudełeczko świąteczne.
Klientom. Jak zawsze co roku.
To.
Co tam jeszcze masz?
No i tu mam jakieś pierniczki wziąłem.
Aha. No i super.
Jakieś świąteczne, jakieś kawki jeszcze. No i oczywiście co?
Aha, następny świeżak.
<laughs> Nie, no w kasie mi dali.
Babcia Krysia ci da? Taką ci dali bez książeczki, pewnie im zostało.
Tak.
Co to jest w ogóle, powiedz mi?
Nie wiem.
To nie jest banan przecież, takiego koloru banan nie ma.
No.
Co to jest?
<laughs> Nie wiem.
Rogal, co to jest? Co to jest za świeżak?
Paruwa. <laughs>
Parówka!
Patrz, spojrzeli na ciebie.
No, już wiedzą, że z psami mamy do czynienia.
Nie, po prostu spojrzeli na ciebie. Widzisz, cały czas kabanosy, mięsko, żurek.
Co tu jest?
No i o.
Dobra.
Dobra, będziemy pakować, nie? Boże, już się taki rozgardiasz Sławomir tu robi. Niedługo się nie ruszymy.
To postawię na razie może tu.
Ciężka praca z rana, Sławek musi odświeżyć dach nad wybiegami.
Jak tu pięknie! Czuję się jak u siebie.
Dopiero się rozkręcamy, nie? Ale powiem Ci, że tak szybko przez te twoje paznokcie to ja nigdy nie wystartowałam ze mało tego, dopiero poczułam, nie?
Ślicznie. Widzisz? Teraz będziesz mówić, od razu się skończy Halloween i będziesz szał, ja wprowadzam nowy trend.
Zrobiła to samo. Dynię jeb.
Ale pięknie. Piękny klimat. Pierniczki. Elektrolit, jakby ktoś zasłabł, albo na przykład, nie wiem, zdrętwiała mu nóżka. No cudownie, jakie ładne szklaneczki. No powiem Ci, Betty, że woda z Hiszpanii?
Tak, jeszcze dwie butelki mam.
Super, bo ja dzisiaj nic nie piłam.
Eh bien, eh bien.
Tylko kawę.
Nawet nie jam.
Kiedy po 2 godzinach batki zaczyna cię nosić. Wrodzone ADHD. Christmas.
Na krótką chwilkę zajechaliśmy odwiedzić Losia, czyli Amakorda, już seniora z naszego pierwszego miotu.
This princess named Snow White, black hair, red lips, skin so white, ate a poison apple from a jealous queen.
Zobaczcie, jaki piękny i potężny. Och, jest sentyment bardzo duży. A tutaj pożegnanie z Typiskiem, ostatni dzień, kiedy był z nami i dzień odjazdu do nowej psiej rodzinki.
No co? Jest po prostu taki.
Pojedzie,
Ciężko się z takim, wiecie, jak ktoś ma takiego wypieszczonego ciociulka, nie?
Jeszcze jedynak.
Naprawdę. Jeszcze taki kochany, bo one są takie kochane, naprawdę. Królowa w sypialni już przyozdobiona. Pokażę Wam z bliska.
Jakie mamy ozdoby? Tym razem w domu zapanował motyw lasek mikołajowych. Srebro z dodatkiem czerwieni. Tu mamy takie różyczki, kwiatki. Nadszedł. Uważaj, tylko nie usiądź. Zobacz, dodałam troszkę tych czerwonych akcentów, co? Bo akurat te miałam bombeczki.
Kochani, wybaczcie, że jestem taka pociągająca, ale po prostu tak mnie przeziębienie trzyma. Mam dla Zeldy, Zelandii i Da Vinciego rodowody eksportowe. Patrzcie, jakie ładne. Także dzisiaj ledwo żyję, ale lecę na pocztę i muszę je wysłać. No i muszę jeszcze i za bibliotekę załatwić, bo miała nieboską komedię, muszę jej lalkę wypożyczyć. Także, no, chcąc nie chcąc, muszę wyjść dzisiaj z domu. Jeszcze od razu jak będę na mieście, wpadnę do warzywniaka, muszę kupić pszenicę na kutię, troszkę bakali, może kapustkę kiszoną. Zobaczę. Mam ochotę na kapustę kiszoną, chociaż smak mam taki, że masakra. Pieczątka to świetna sprawa. Szczególnie jak nadajemy coś na poczcie. Ja jestem wygodna i nie chce mi się, słuchajcie, wpisywać za każdym razem, dlatego musimy tu poprawić. Widać, widać. Nie, muszę jeszcze raz przybić, bo nie do końca widać, gdzie mam moje druki. To musimy wgnieść, bo niestety niewyraźnie wyszło. No, teraz jest pięknie. Przyszła mi paczuszka z Home EU. Oczywiście jeszcze coś domówiłam. Zaraz zobaczymy, co mi tu przyszło. Wiem, że chyba zamawiałam jakieś, brakowało mi jasnych poszewek na podusie. Tak. I to chyba to. Wszystko mam takie kolorowe. Tak. Dokładnie. Jaśniutkie, zwykłe poduszeczki i szare jeszcze takie. Mam też właśnie dwie poduszki w takim wymiarze.
To. Oj, trochę tego pozamawiałam. Aha, tu dla piesków. Dobra. Okej. No i oczywiście posłanko dla szczeniąt, co by miały wygodne. Patrzcie, jakie fajne, tylko musi się rozprostować. O, z taką koroną. Tylko musimy je troszeczkę, o, rozprostować. No i co, Gabrysia? Dobra, jedno łóżeczko już do dzieciaków wstawione. Zaraz będą testować. Będziecie testować łóżeczko? Jestem w Piechowickim Poku do biblioteki. Dobra. Nasza biblioteka. Lalka wypożyczona. Ja słuchajcie, w okularach wyglądam jak przez okno. Po prostu przez ten mój katar. No musiałam dzisiaj się wygramolić, bo muszę jechać do biblioteki, muszę jechać rodowody wysłać. Więc po prostu się wygramoliłam. Mamy ładną choineczkę przed pokiem, jak przystrojone. Idę zobaczyć, bo widziałam jakieś ogłoszenie na drzewie. No i a propos mojej zarąbistej czapeczki, co mi cały czas pompon na głowę, na twarz leci. Proszę, jest. Szkoła podstawowa, tym razem widzę numer 2. Jarmark Bożonarodzeniowy, 15, od 15 do 19. Sławomir, lecimy. Loteria, stroik, najpiękniejsza choinka w klasie. Ciekawe, o której będzie jasełka, ale podejrzewam, że pod koniec. No zobaczymy. Informatory piechowickie wzięłam, lalka wypożyczona, córuś będzie czytanie. A teraz lecę kupić jakiś bigosik, śliweczki suszone, znaczy bigosik, kapustę kiszoną, bo chce mi się chyba, organizm się domaga witaminy C i zrobię bigos. Mam dobrą swojską kiełbaskę z dzika, także zrobię.
Nabrałam takiej ochoty na bigos, chyba z racji tego, że strasznie, no wiecie, przez to przeziębienie. Nie wiem jak wasze wigilijne zapachy, ale dla niektórych są to zapachy piernika, ale dla mnie najbardziej jest to zapach suszonych grzybów, słuchajcie, kapusty, wędzonych śliwek. To jak się roznosi po kuchni, to ja wiem, że idą święta. I teraz robię kapustkę. Chcę zrobić bigosik, bo wiecie co, no zostało mi troszkę, mam fajną kiełbaskę z dzika wędzoną, więc szkoda jest mi jej, ja nie lubię gdzieś mrozić. I wymyśliłam, że zrobię bigosik. Oczywiście podstawa, suszone grzyby. W tym roku tych grzybów było mało i tak powiem Wam, że zostało mi jeszcze na styk na Wigilię. Więc tak, gotuję grzybki, wywar z grzybów, podstawa do bigosu.
Kapusta kiszona, oczywiście dużo ziela, liści laurowych i wędzone, zaparowuje mi tutaj, wędzone, takie podwędzone, dzisiaj kupiłam pani Gosi takie, słuchajcie, lekko podwędzone, suszone śliwki są przepyszne. Co będę dawać jeszcze do tego bigosu? Oczywiście boczuś, kiełbasę, to wszystko na początku podsmażam. No i zawsze dodaję tego kirsiena, jak jest ten taki likier wiśniowy, ale że nie jechałam do drugiego sklepu, kupiłam małą wiśnióweczkę, jeszcze zaprawię później na koniec wiśniówką. No i część chyba zamrożę, żeby było na pierwszy dzień świąt. Także o ile w ogóle coś zostanie, bo znając nas, to chyba wszystko zjemy. Także zaczynamy. Grzybki solę dopiero jak woda się zacznie gotować, jak one się otworzą, żeby nie były twarde. I zawsze grzyby wrzucam do zimnej wody. Także sól kłodawska ziarnista. Do kapustki również. Co jeszcze dodam do tej kapusty? Goździki. Kilka goździków, żeby troszkę się kojarzyło ze świętami. Grzybki już się ugotowały razem z wywarem wrzucone do kapusty. Teraz słuchajcie, podsmażam sobie cebulkę na masełku. Jak się podsmaży, puści sok, też wrzucimy do bigosu. Później tutaj podsmażę jeszcze troszkę pieczarek, żeby się poddusiły i puściły sok, bo zostało mi trochę pieczarek, więc szkoda mi ich wyrzucać. No i na osobnej patelni podsmażę mięsiwo, czyli kiełbaskę, boczuś, to co będzie szło do bigosu. Jak chcecie postny, wigilijny, wegetariański, po prostu nie dodajecie mięska. Ja akurat mam, nie chcę, żeby mi się gdzieś tam zmarnowało, to dodaję. Rozpuszczam masełko i pójdą pieczareczki. Na sam koniec pójdzie mięsko. Tu już cebulka wrzucona, także teraz będą pieczarki. Ja nie kroiłam, łamię sama paluszkami. To nie ma być ładnie, równo, elegancko, to ma być smacznie. Czareczki dodane. Moja złota zasada, mięso smażę zawsze na smalcu. Warzywka, czyli pieczareczki, cebulkę, tak. Wszystko podsmażałam na masełku. Mięso będzie podsmażane na smalcu. Nigdy, ale to nigdy nie stosuję żadnego oleju do smażenia czegokolwiek, a tym bardziej mięsa, bo dla mnie to jest Mendelejew. Stara szkoła, smalec, nie boimy się cholesterolu, nie boimy się tłuszczu. Bać, kochani, to się trzeba cukru, ale nie tłuszczu. Tu mam, kochani, najprawdziwszą swojską kiełbaskę z dzika, z jelenia, uwędzoną przez naszego znajomego, który jest myśliwym, sprawdzona, przepyszna. Miałam w domu dziczyznę, więc robię tylko na dziczyźnie, starczy i dużo grzybków.
Pięknie kiełbaskę teraz przysmażamy. Każde mięsiwo przysmażam. Zanim dodam do kapusty, do bigosu, zawsze chcę, żeby się podsmażyło. Wtedy ten aromat jest zupełnie inny. Przepraszam za mój głos, ale uwierzcie mi, dopiero powoli staję na nogi, a mam taki katar. Dzisiaj to już w ogóle na oczy nie patrzę. Tak jak widzieliście, byłam na mieście w okularach. No bo po prostu no jest jak jest. Ale pachnie, kochani. No i słuchajcie, mięsko już zaraz mieszamy. Do tego jeszcze pójdzie kminek w całości, bo kapusta kocha kmin, kmin kocha kapustę, więc kmin. I już jak troszeczkę wszystko się pogotuje, to jeszcze na koniec pójdzie wiśnióweczka wymieszane. Ja, słuchajcie, nie dodaję przecieru pomidorowego, nie lubię. Dla mnie bigos, on ma być przesiąknięty aromatem grzybów, mięsiwa, wędzonych, suszonych śliwek. Kminek musi być, patrzcie. Jak pomyślałam, tak zrobiłam. Jabłuszko, bo akurat miałam. No i na koniec wiśnióweczka. Najpierw degustacja, wasze zdrowie. Pyszna. Chyba ozdrowieję, powinnam się tym leczyć. No i co, kochani? Teraz dajemy wiśnióweczkę. Wiśnióweczka. Słuchajcie, nie boimy się. Nie boimy się z racji tego, że tak wszystko pięknie alkohol odparuje. Będzie miało taki smak wisienek. No, przepyszny. I pieprz mieszamy. Na końcu już pójdzie sól. Zobaczcie, jak on już cudownie wygląda. Jakiego koloru nabiera. Lepszy będzie jutro, pojutrze, także oczywiście dam znać, czy wyszedł dobry. Słuchajcie, pierwszy posiłeczek, godzina 13. Wczorajszy bigosik. No co mam powiedzieć, no jest pyszny. I jak zwykle naszymi wygłupami kończymy tego vloga i zapraszamy na następnego.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.